Szczęść Boże! Dzisiaj, moi kochani, chcę Wam zrobić lekcję, jak się robi różaniec. Taki różaniec, bransoletka na rękę z krzyżykiem, bardzo skromny, ale można go zrobić z różnych kolorowych nitek, użyć różnych kolorowych perełek. No i też krzyżyki, które żeśmy zrobili wcześniej, użyjemy dzisiaj je w praktyce. Będę Wam pokazywał to bardzo pomału, w szczegółach, jak wszystkie rzeczy dopracować, co potrzeba. Naturalnie takie różne sznurki, najlepiej takie stylonowe, czyli jak się go stopi, to on jest plastyk, ładnie się zawiązuje, zasklepia, no i też trzymają się lepiej, bardziej ładnie wygląda różańczyk. Potrzebna jest zapalniczka do zakończenia, szczypce do obcięcia, mam tu jeszcze w rezerwie zapalniczki, ale tutaj warsztat zrobiłem takiego koziołka z takim przyciskiem, żeby trzymał sobie nitki i żeby Wam było łatwiej, lepiej pokazać, dlatego on mi był potrzebny. A tak to używam tylko tak zwyczajnie takiego koziołka, żeby przytrzymał mi nitkę. I wtedy się zaplata, robi się taki warkoczyk i na ten warkoczyk obsadza się perełki. Chcę, żebyście to obejrzeli, może się nauczycie, warto spróbować. Będę robił to pomału, szczególnie początek. I radzę dla Was taką, chcę dać radę, że wziąć sobie na przykład trzy sznurki i poćwiczyć samą zapletanie. Bo to tak od razu może nie najładniej to wyjdzie, się nie uda, ale kilka razy spróbować i w końcu człowiek załapie. Mam nadzieję, że jesteście zdolni i zrobicie ładniej niż ja to robię. Bo ja to jestem takim, no, takim na co dzień roboczym koziołkiem. Gdzieś tyle kawałek tego sznurka zostawiam, że później to będzie na przełożenie do krzyżyka i na zamykanie naszego różańczyka. A w tej chwili wkładam te dwie, czy te trzy nitki razem do klema i zaczynam pleść. I tutaj jest bardzo ważne, żebyście patrzyli, jak ja to robię. Popatrzcie, biorę tak, fioletowy kładę pod białym sznurkiem, czerwonym jadę pod fioletowym i przewlekam jak gdyby nad białym przez fioletowy. Dlatego, żeby to było wszystko opletane dookoła naszego białego sznurka. Teraz czerwony kładę na górę, fioletowym jadę pod spód, pod białym i przejeżdżam przez czerwony. Więc popatrzcie, już się zamyka taki łańcuszek i znów jadę fioletowym pod spód, na górę, I tutaj robię takie oczko, zaciągam. I teraz znów tak samo z góry, jak widzicie, ten czerwony oplatam pod białym, wychodzę na górę i zaciągam. I teraz znów jadę tutaj pod, zaciągam, jeszcze raz. Cały czas ten fioletowy układa się w warkoczyk na górze. I to jest bardzo istotne. Wtedy właśnie specjalnie te dwa kolory, żebyście wiedzieli, czy to idzie dobrze, czy źle. I teraz znów przekładamy pod, jeszcze raz. Biorę fioletowy pod spód, czerwonym pod, nad białym, przeciągam i zamykam. I tak samo z góry. I teraz nam już to wystarczy. Teraz założymy pierwszy paciorek. O, proszę bardzo. Damy taki czerwony paciorek, szkło, szklany, że różańczyk będzie też ładny. To będzie różańczyk dla babci, powiedzmy, albo dla mamy. A dla mniejszych dzieci można dać mniejsze paciorki. Mniejsze i też są ładne. Cięższa nitka. I popatrzcie, dalej zaplatamy. W ten sam sposób, cały czas tylko są dwa ruchy. Raz ta czerwona nitka idzie od dołu przez fioletowy nad białym, a później idzie czerwony najpierw, fioletowy idzie do dołu i do góry. Popatrzcie jeszcze uważnie, bo to jest najważniejsze, żeby umieć zaplatać w ten sposób. I teraz będziemy robić tak, że po trzy takie przerwy między, znaczy trzy takie przewleczenia, takie szwy tutaj zachodzą, trzy razy z jednej strony, z drugiej strony i ściągamy. I ściągamy i dajemy nowy paciorek. I to nam wystarczy tyle. No. Patrzcie, zakładam nowy paciorek. I teraz znów jadę tak samo, żeby ten fioletowy był zawsze na wierzchu. Bo później wam pokażę dlaczego. Jak przewrócę ten różaniec, nasz ten cały szlaczek, to czerwony kolor będzie na bokach, a fioletowy będzie w środku. Popatrzcie, zrobiliśmy ten kawałeczek taki, przewracam na drugą stronę, to ten czerwony kolor jest po bokach, natomiast z tej strony jest fioletowy. I teraz pokażę, jak się zakańcza. Ucinam gdzieś takie kawałeczki tylko, żeby to zasklepić. Później przypalę zapalniczką. Popatrzcie.
O i teraz przypalam go, żeby się stopiła ta nitka i wtedy ona ładnie wchodzi, skleja się z tymi nitkami i już jest zakończenie, czy ten początek zrobiony, że właśnie w ten sposób nie trzeba ani kleju, ani czegoś specjalnego, tylko tak jak gdyby naturalny sposób jest to zrobione. Popatrzcie, czyż nie jest ładne, więc będziemy jechać dalej. Wkładamy go, tylko niech tam się trzyma. Przekładam jeszcze raz. O, już mamy po trzy, więc nakładam nowy paciorek. I tak trzeba robić, aż będzie dziesięć paciorków. O. I teraz ostatnia kulka. Już mamy takich dziesięć. Zaplatamy też i będziemy zakończać, a później tylko przyłożymy krzyżyk i zawiążemy jak gdyby bransoletkę. I teraz popatrzcie, odstawiamy naszego koziołka. Teraz możemy się przyjrzeć naszemu różańczykowi. Można go w ten sposób z tej strony nosić, będzie taki kolor, albo w taki sposób, że będzie fioletowy na bokach, a tu na tym. Więc teraz już ja go po prostu obetnę i zrobię zakończenie. O, te nitki teraz ścinamy. Już na więcej nie będą potrzebne. Odkładamy do boku, a tutaj przypalam teraz o. Tak samo jak było zakończone na początku, tak teraz też podobnie. Ten sznurek się stapia i skleja się z innymi sznurkami, więc nie potrzeba kleju, niczego. Więc popatrzcie, mamy bransoletkę zrobioną. Teraz co trzeba, to założyć krzyżyk, który żeśmy wcześniej przygotowali. Damy tutaj taki krzyżyk, ten może większy, chociaż ten jest jasny, ale możemy dać też na przykład ciemniejszy krzyżyk do takiego ciemnego różańca. Popatrzcie, może damy ciemniejszy, będzie ładnie wyglądać.
Albo też można dać jeszcze i taki bardziej ciemny. Tylko że to ja robię różne kolory różańców, więc każdy krzyżyk pasuje gdzieś do jakiegoś. Ten czerwony może być z tymi. I teraz popatrzcie. Mam te końcówki tych nitek są zasklepione, one są trwalsze. I teraz łatwiej go przeciągnąć przez oczko. O, popatrzcie teraz. O. Już teraz wezmę szczypce i pociągnę za tą nitkę. O. I teraz przejechaliśmy już na wylot. Teraz przeciągnę to dwa razy, żeby ta nitka się ładnie ułożyła, żeby różaniec już wyglądał porządnie. O, popatrzcie. Tylko ta nitka musi po prostu być jeszcze raz. O. Teraz już nitka leży jak powinna być. Teraz ja je tutaj utnę i go końcówki przypalę i różaniec jest gotowy. Ok, różańczyk jest gotowy. Popatrzcie. Można go nosić z tej strony, a można go wywrócić i mieć inny kolor, na przykład w tym kolorze. Czyż nie jest ładne? Moi kochani, teraz chciałbym podziękować dla Ali Wczysła. To jest moja prawa ręka, jeżeli chodzi o filmiki. Ona robi całą aranżację, obcina, no składa cały filmek. Bez niej nic by nie powstało. Dlatego chcę Ci, Ala, dać taki mały różańczyk na pamiątkę.
Dziękuję bardzo.
Żeśmy to robili, ten filmek i tego, więc dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Także dzięki wielkie.